Chwała Jezusowi. Witam jeszcze raz wszystkich serdecznie w tą kolejną niedzielę. Dzisiaj mam przyjemność dzielić się z wami słowem, gdzie będę mówił drugą część. Tak jak mówiłem dwa tygodnie temu chyba, dwa tygodnie temu chyba to było, podzieliłem kazanie na górze, które wypowiedział Jezus z Ewangelii Mateusza na, na trzy części. Dzisiaj będzie druga część z tej Ewangelii, z, z kazania na górze. <clears throat> Przepraszam, ale coś. I tak jak ostatnio mówiłem, że kazanie na górze jest, jest fundamentem życia. Jest fundamentem nowego życia duchowego. Że słowa zawarte w kazaniu na, na górze zachęcają nas do praktycznego stosowania tego słowa. Mówiłem, że jest tam zawarty kodeks chrześcijański dla nas. Jezus na początku swojej służby, publicznej służby, daje obietnice zawarte w błogosławieństwach wypowiedzianych właśnie w kazaniu na górze. I w tych błogosławieństwach, o których Pan Jezus mówił, możemy dostrzec, że mówił o sobie. Przedstawiał się, przedstawiał siebie. Mówił o nowym przymierzu i o pokoju, jaki świat nam dać nie może. I z Ewangelii dowiadujemy się, czym było to nowe przymierze. Dowiadujemy się, w jaki sposób zostało ono zawarte oraz że dzięki nowonarodzeniu wstępuje w nas Duch Święty i zaczynamy wydawać owoce Ducha Świętego. Zgodnie z listem Pawła do Galacjan pięć dwadzieścia dwa. Nie będę już tego tutaj czytał. I dzisiaj będę kontynuował. Kontynuował i powiem o trzech następnych cechach uczniów Jezusa. Cechach, jakie powinniśmy mieć. Mianowicie, mianowicie o sprawiedliwych uczniach, miłosiernych uczniach i uczniach czystego serca. Przeczytam to ze Słowa Bożego. Mateusz pięć, sześć, pięć, sześć do osiem. Błogosławieni, którzy łakną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą.
Zacznę od pragnieniu sprawiedliwości. Dzisiaj <clears throat> na świecie ludzie pragną. Pragną wszelkiego rodzaju rzeczy. I są to takie rzeczy jak bogactwo, pieniądze. Mają pragnienie wygodnego życia, domu, awansu w społeczeństwie, może pragnienie wyższego stanowiska w pracy, może pragnienie poprawienia swojego wyglądu, pragnienie wszystkiego, co przyniesie nam, wy, wyniesie nas ponad, ponad szczyt, ponad przeciętność. Takie pragnienia też są. Poważanie u innych, przyniesie nam komfort życia, a co za tym idzie, wszelkie przyjemności na tym świecie. Takie pragnienia są. Taki stan rzeczy dotyczy też wielu chrześcijan, a nawet tych, którzy twierdzą, że są nowonarodzeni i dążą do tych rzeczy. Ale głód i pragnienie sprawiedliwości to prowadzenie pobożnego życia. To głód i pragnienie przezwyciężenia grzechu. Jest to tak rzadką cechą. A przecież Jezus właśnie o tym mówił, że bardzo niewielu znajdzie tę drogę życia. I kochani, nie dziwi mnie, gdy okazuje się, że jest bardzo mało ludzi zainteresowanych przesłaniem o całkowitej, prawdziwej sprawiedliwości. Nie dziwi mnie, gdy ludzie mówią, to niemożliwe, uganiają się za przyjemnościami. Nie dziwi mnie, gdy ludzie mówią, że wygłoszone kazanie na górze ma niemożliwe do spełnienia standardy i że nie można im sprostać. Bo taki jest świat. Bo świat cały czas biegnie ku przepaści. I odpowiedź ludzi ze świata, którzy mają nastawienie na sprawy teraźniejsze, tak jest, nie myślą. Nie zastanawiają się nad tym, co będzie po śmierci, gdzie pójdą. Wiecie, nieraz zastanawiałem się, czy taka osoba, która twierdzi, że jest nawrócona, ale lekceważy wszystko, czego Jezus nauczał, między innymi w kazaniu, w kazaniu, to czy jest świadoma tego, co mówi. A przecież Pan Jezus powiedział w Mateuszu dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia: idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. Przestrzegać kazania na górze. A oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. I gdy wejdziemy na tą drogę, to Pan Jezus będzie z nami. To nas będzie wspierał. To nas będzie przeprowadzał. I to, co Tadeusz mówił, nie będzie łatwo. Ale wiemy, że On jest z nami.
I każdy, kto mówi, że jest chrześcijaninem, ale, tu przytoczę Janu, Janusza, pojawia się ale, czyli jakiś warunek. Tak? Ale chcę tylko pójść do nieba. I nie jestem zainteresowany przestrzeganiem wszystkiego, co nakazał Pan Jezus. I to jest to ale. I jeśli jest takie podejście, to niestety, ale nie pójdzie ta osoba tam, gdzie się wybiera. Mówi o niebie. <clears throat> Takie osoby nie mają relacji z Duchem Świętym, ponieważ nie narodziły się na nowo, a ich pragnienie sprawiedliwości opiera się na ziemskich rzeczach. Taka osoba nie ma głodu relacji z Bogiem. Ważne, żeby postępować w Bożej sprawiedliwości, a nie religijnych praktykach. Bóg nie chce ofiary, tylko przemiany. Przemiany naszego serca. Sprawiedliwy łaknie Bożej obecności w swoim życiu. Pragnie Bożego prowadzenia. Pragnie być w porządku względem Boga i wykonywać Boże polecenia. Taka osoba żyje zgodnie z nakazem. Żyje zgodnie z wolą Bożą dla niego. I jeśli ktoś naprawdę staje się uczniem Jezusa, będzie chciał wiedzieć, co nakazał Pan Jezus i będzie to wdrażał w swoim życiu. Postawą prawdziwego ucznia Jezusa jest bycie posłusznym i wykonywać wolę Ojca. Bóg chce, abyśmy wyznawali swój grzech. Bycie spragnionym sprawiedliwości to, rozpa- to rozpaczliwy głód <coughs> i pragnienie bycia za wszelką cenę, a nie bycia sprawiedliwym tylko wtedy, gdy jest to dla mnie wygodne lub gdy nie przeszkadza to w, realizo- w realizowaniu naszych planów. Niektórzy z ludzi traktują <clears throat> Kościół jako supermarket. Wiele razy to przytaczam. Czyli wybierają atrakcyjne artykuły, oczywiście dla siebie, a pozostawiają pozostałe na tych półkach. Nie są zainteresowani tym, co tam zostawiają, bo żeby ich użyć, to trzeba z czegoś zrezygnować. A to już jest trudno. I większość ludzi będących w różnych kościołach, nawet i ewangelicznych, może nie mówię tu o naszym, którzy słuchają przesłania o sprawiedliwości i świętości, chce taka być. Ale jeśli nie burzy to ich planów.
Mają plan. Tylko czy ten ich plan założony jest zgodny z Bożą wolą? Tacy ludzie chcą sprawiedliwości, o ile nie trzeba za nią zapłacić zbyt wysokiej ceny. Kiedy mówimy ludziom o sprawiedliwości, a ich pierwsze pytanie brzmi, jaka jest cena? To myślę, że oni nie są tak naprawdę spragnieni. Osoba, która jest rozpa- ro- rozpaczliwie spragniona lub głodna, nie zapyta o cenę. Tylko powie, daj mi tę wodę, daj mi wodę życia, zapłacę, dam ci wszystko, co mam, bo chcę żyć. I kiedy tak zawołamy do Boga, On nas posili, On nas napełni, On ugasi nasze pragnienie. Osoba głodna sprawiedliwości jest w stanie wyrzec się grzechu, jest w stanie przebaczyć i zaczyna żyć według Bożej sprawiedliwości dzięki napełnieniu Duchem Świętym. Bo to Duch Święty działa. Działa w nas i dzięki Niemu możemy się przemieniać. Drugą z omawianych cech dzisiaj jest werset siódmy. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Jest to następna cecha, którą wykazywał się Pan Jezus. Miłosierdzie. Miłosierdzie przejawia się w łasce przebaczenia, współczuciu oraz nakazie dobroci. Miłosierdzie wykazuje się wrażliwością i cierpliwością wobec innych ludzi, naśladując tym samym Boga. Czy zastanawiamy się, jaką Bóg ma dla nas cierpliwość, jeżeli chodzi o nasze postępowanie, działanie, czy zmianę kierunku, w którym podążamy? Jaki On jest cierpliwy i współczujący nam, gdy tak trudno jest coś zmienić w naszym życiu. Aby to przyniosło Jemu chwałę, a nas przemieniło i naprawiło. Kochani, miłosierdzie to nie tylko uczucie, to też postawa wypływająca z naszego wnętrza, dążąca do nieosądzania i cierpliwości oraz przebaczania i obdarowywania. Patrząc na Biblię, Bóg okazał miłosierdzie słabym, cierpiącym i uciśnionym. W Nowym Testamencie Jezus całym swoim posłannictwem objawił zbawcze miłosierdzie Boga. Ewangelia Jana trzy szesnaście. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny.
Jezus, będąc na ziemi, chciał dla ludzi bardziej miłosierdzia niż ofiary. Mateusz dziewięć, trzynaście. Idźcie i nauczcie się, co to znaczy miłosierdzia chcę nie ofiary. Nie przyszedłem bowiem wzywać sprawiedliwych, lecz grzeszników. W miłosierdziu jest uczucie współczującej miłości, wrażliwej na ludzką krzywdę. Dlatego upadły człowiek, człowiek grzeszny potrzebuje od Boga miłosiernej miłości. Można powiedzieć masło maślane, miłosierna miłość. Tylko że ta miłość miłosierna uwalnia od grzechu, przebacza. Miłość, taka miłość daje zrozumienie. Mówię o miłosierdziu wynikającym od przesłania samego Jezusa, który troszczy się o swoje owce i o nas. Obietnicą dla bycia miłosiernym jest dostąpienie miłosierdzia Bożego. Co to oznacza? Jak zawsze zajrzyjmy do słowa. Przeczytam troszkę dłuższy fragment. Mateusz dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy, czterdzieści sześć. <clears throat> I ustawi owce po swojej prawicy, a kozły po lewicy. Wtedy powie król tym po swojej prawicy: pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Albowiem łaknąłem, daliście mi jeść, pragnąłem, daliście mi pić. Byłem przychodniem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedzaliście mnie. Byłem w więzieniu, a przychodziliście do mnie. Wtedy odpowiedzą mu sprawiedliwi tymi słowy: Panie, kiedy widzieliśmy Cię łaknącym, a nakarmiliśmy Cię? Albo pragnącym, a daliśmy Ci pić? A kiedy widzieliśmy Cię przychodniem, przychodziliśmy i przyjęliśmy Cię, albo nagim i przyodzialiśmy Cię? I kiedy widzieliśmy Cię chorym albo w więzieniu i przychodziliśmy do Ciebie? A król odpowiadając powie im: Zaprawdę powiadam wam, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, mnie uczyniliście. Wtedy i powie tym po lewicy: Idźcie precz ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, zgotowany diabłu i jego aniołom. Albowiem łaknąłem, a nie daliście mi jeść, pragnąłem, a nie daliście mi pić, byłem przychodniem, a nie przyjęliście mnie, nagim, a nie przyodzialiście mnie, chorym i w więzieniu, i nie odwiedziliście mnie. Wtedy i oni mu odpowiedzą, mówiąc: Panie, kiedy widzieliśmy Cię łaknącym albo pragnącym, albo przychodniem, albo nagim, albo chorym, albo w więzieniu i nie usłużyliśmy Ci? Wtedy im powie tymi słowy: Zaprawdę powiadam wam, czegokolwiek nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, i mnie nie uczyniliście. I odejdą ci na kaźń wieczną, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego.
Z tych wersetów, może dłuższy fragment, wynika, że gdy troszczymy się o kogoś w potrzebie, wypełniamy wolę Chrystusa. I jest to rodzaj miłosierdzia i troski o biednych i potrzebujących, którzy są wśród nas. Wśród nas. Pamiętając, jaki jest los po oddzieleniu owców od kozłów. Gdzie pójdą? I możemy sobie postawić pytanie. Jeżeli twój brat prosi cię o chleb, dasz mu kamień? Odpowiedź ze słowa Jakuba mówi dwa, czternaście, siedemnaście. Cóż to, cóż to pomoże, bracia moi, jeśli ktoś mówi, że ma wiarę, a nie ma uczynków? Czy wiara może go zbawić, jeśli brat albo siostra nie mają się w co przyodziać i brakuje im powszedniego chleba, a ktoś z was powiedziałby, idźcie w pokoju, ogrzejcie się i nasyćcie, a nie dalibyście im tego, czego ciało potrzebuje, cóż to pomoże? Taki wiara, jeżeli nie ma uczynków, martwa jest sama w sobie. <clears throat> Sposób, w jaki nieraz troszczymy się o potrzebujących, może być odzwierciedleniem naszej miłości do Chrystusa i naszej pozycji jako Jego naśladowcy. Innymi słowy, jest to dowód, dowód naszej wiary, naszego nowonarodzenia i naszego zbawienia oraz obecności Ducha Świętego w nas. I mówię tu też o, do tych w potrzebie, którym czegoś brakuje, a nie proszą. Proście z wiarą, a otrzymacie. Rozważając chęć pomocy opartej na miłosierdziu, którą chcemy, w którą chcemy się zaangażować, powinniśmy wykazywać się mądrością i rozeznaniem. Bóg nie wzywa nas do ślepego dawania na każdą potrzebę, ale szuka, szukania, przepraszam, Jego woli, Jego woli w tej sprawie. Mamy być dobrymi szafarzami. Mówiłem tu kiedyś o, o szafarstwie i dokładać wszelkich starań, aby upewnić się, że nasz czas, nasze pieniądze, nasze talenty, które przekazujemy, przekazujemy dalej na cele potrzebującą, są właściwie skierowane do właściwych osób, może we właściwym czasie.
Na przykład apostoł Paweł przekazał Tymoteuszowi szczególne wytyczne dotyczące opieki nad wdowami w Kościele w pierwszym liście do Tymoteusza. Dobroczynność wynikająca z miłosierdzia nie zawsze musi mieć formę materialną. Kiedy Piotr i Jan spotkali kalekiego żebraka, pamiętacie? Zamiast dać mu pieniądze, powiedzieli: srebra i złota nie mam, lecz co mam, to ci daję. W imieniu Jezusa Chrystusa Nazareńskiego chodź. Poświęcili chwilę swojego czasu, a Bóg zadziałał. <clears throat> Najważniejszą rzeczą, o której należy pamiętać w miłosierdziu, jest to, że wszystko, co mamy, należy do Boga. A wszystko, co dajemy, jest odpowiedzią na Jego miłość do nas. Kiedy troszczymy się o tych, których On kocha, troszczymy się o Niego. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, natłoczoną, potrzęsioną i przepełnioną dadzą w zanadrze wasze. Albowiem jakim sądem sądzicie, takim was osądzą. Jaką miarą mierzycie, taką i wam odmierzą. I ostatnie z trzech błogosławieństw, o których mówię, to błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Hmm. Można też przetłumaczyć: szukaj Pana Boga całym sercem. Powodem, dla którego wielu ludzi nie znajduje, jest to, nie znajduje Boga, jest to, że nie szukają Boga całym swoim sercem. Potwierdzenie na to znajdziemy w Jeremiaszu w Starym Testamencie dwadzieścia dziewięć trzynaście. Pan mówi do swojego ludu Izraela: a gdy mnie będziesz szukać, znajdziecie mnie, gdy mnie będziecie szukać całym swoim sercem. Piękne słowa. I jeśli żyjemy w religijnym świecie pełnym zakłamania i rytuałów oraz, oraz zajętych różnymi rzeczami, ale bez Boga, to Boga nie znajdziemy. A powodem takiego stanu jest to, że nie szukamy Boga całym swoim sercem. Jest wiele rzeczy na świecie, które szukamy z całego serca, ale nie szukamy Pana z całego serca. Jan pisze w swoim pierwszym liście trzy, siedemnaście, osiemnaście. Jeśli zaś ktoś posiada dobra tego świata, a widzi brata w potrzebie i zamyka przed nim serce swoje, jakże w nim może mieszkać miłość Boża?
Kochani, brak czystego serca zaślepia nasze oczy. Jest wiele spraw dotyczących Boga, które On objawia tym, których serca są czyste. Pan Jezus mówił o oku jako lampie naszego ciała. W Ewangelii Łukasza, jedenasty rozdział, trzydziesty czwarty werset, trzydziesty czwarty, trzydziesty piąty werset. Świecą ciała jest oko twoje. Jeśli oko twoje jest zdrowe i całe ciało twoje jest jasne, a jeśli jest chore, to i ciało twoje jest ciemne. Bacz więc, by światło, które jest w tobie, nie było ciemnością. I można te wersety połączyć ze sobą. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Mowa o elementach. Oko i serce to są nasze organy ciała, gdzie powinny ze sobą współpracować. Ślepiec nie widzi w ciemności, a skamieniałe serce nigdy nie zobaczy Boga. Ślepiec jest w ciemności. Jak jest w ciemności, przepraszam, to nie widzi. I tak samo my. Gdy nasze oczy są zdrowe i mamy czyste serce, to będziemy błogosławieni i dostąpimy Bożej łaski, zbawienia. Nie będziemy w ciemności, jak ślepiec. Z innego tłumaczenia też Łukasz jedenaście trzydzieści cztery. Światłem ciała jest oko. Jeśli więc twoje oko jest szczere, to i całe twoje ciało będzie pełne światła. Hmm. Uważaj więc, aby światło, które jest w tobie, nie było ciemnością. Jeśli nasze ciało nie będzie pełne światła, jak świeca, gdy oświetla cię swoim blaskiem, to nasze serce, czyli nasze sumienie, które potrafi nas oskarżać, jest okiem. Nasze sumienie jest okiem naszego serca. I gdy utrzymujesz swoje sumienie w czystości, twoje serce, moje serce wypełnia światłość i możemy oglądać wtedy Boga. Będziemy mieć wtedy z Nim relację w Duchu Świętym. Ale jeśli zaniedbujesz czystość sumienia, to może oznaczyć, że zgrzeszyłeś i nie chcesz się do tego przyznać, albo winę zrzucasz na kogoś innego. Wtedy twój wzrok, twoja ostrość się nie zoomuje. Nie ma ostrości, nie skupia się, nie skupia się na Bogu i mamy zamglony widok, czyli tracimy kontakt z Bogiem. Nadal, nadal możesz mieć pełną wiedzę teologiczną, ale nie będziesz widzieć Boga. Bo twoja wiedza nie ma nic wspólnego z relacją, o którą Bogu chodzi. To ma związek z czystością naszego, naszego serca. Dlatego, kochani, gdy nasze serce jest czyste, To wszędzie mogę dostrzegać naszego Boga. Serce Pana Jezusa było czyste. Dlatego we wszystkim widział Boga. Dlatego mógł zaakceptować upokorzenie i ukrzyżowanie. Dlatego mógł się stać się jedną niepowtarzalną ofiarą. Gdy miłujemy Boga całym naszym sercem i jesteśmy powołani zgodnie z Jego zamysłem, wtedy wszystko współdziała ku dobremu. Gdy nasze serce jest czyste, Bóg sprawia, że wszystko działa ku naszemu wzrostowi. Właśnie dlatego dążenie do czystości serca jest ogromnym błogosławieństwem dla nas. <clears throat> Na koniec, kochani, być zbawionym to widzieć Boga, doświadczać Jego sprawiedliwości, doświadczać Jego miłosierdzia, pokoju oraz być gotowym na wszystko, co Bóg dla mnie przygotował. Być oddanym w służbie dla Pana. A to wszystko możliwe tylko wtedy, gdy uznaję, że jestem całkowicie zależnym od Boga. Użalam się nad wszystkim, co może lub mogłoby mnie oddzielać, stawiać mur, stawiać granice w relacji z naszym Panem. Pragnę tego samego, czego Bóg chce dla mnie. Taka powinna być nasza postawa. Jestem miłosierny i oczekuję Bożego miłosierdzia i może ktoś to uznać za pychę, bo ja czegoś oczekuję od Boga. Ale tak mówi Słowo Boże. Tak mówi ten werset. Miłosierni miłosierdzia dostąpią. Czy jest to dla nas? Im więcej będziemy rozumieć Pismo Święte, tym wyraźniej będziemy wiedzieć, widzieć Chrystusa w nim i, na naszej, i w naszej drodze. Gdy tylko nasze serce jest czyste, nasze oczy jasne, to samo Pismo, w którym ktoś widzi tylko doktrynę, odsłoni mu Pana Jezusa. Ujrzymy chwałę Jego, którą objawia Duch Święty, a to przyciąga nasze serce do Niego, przybliża nas do Niego i pomaga nam jeszcze bardziej Go naśladować, bo wzorujemy się na Nim i na Słowie Bożym, które mamy. Amen.
Amen.
Chwała Panu.